No, powiem wam, kopalnia wkrętów. Jeszcze tak nie wyjąłem, nie. Nie <laughs> wyjąłem jeszcze takiego kombosa w taki sposób. No bajka. <laughs> Patrzcie, patrzcie, na żywo. Na żywo, znaczy jest podkładeczka, jest wkręcik. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj jadę w nieznane, w miejsce, w którym jeszcze nie byłem, więc nie wiem, czego się tam mogę spodziewać. No, jadę pod most kolejowy nad rzeką. A co będzie, co się okaże, no to zaraz się przekonamy. Widzimy się na miejscu. No i tak się prezentuje okolica, w której będziemy poławiać. Dwa takie mostki. Na razie porzucam trzysetką, żeby zobaczyć, czy coś się zweryfikować, jakie jest dno, czy jest muł, kamienie, czy da się wejść, choć ubrałem się w woderki. No i widzimy się przy pierwszej znajdce. Już wrzuciłem trzysetkę. <laughs> Pierwszy rzut. Nie zdążyłem. A, puściło. Ale co ona tak jakby płynęła do mnie. Nie czuję kamieni, więc chyba będzie trochę mułu. Nie umiem tak wyczuć głębokości. Zobaczymy. Tu coś, kamyczka było. Tu przy dnie jakieś kamienie wyczuwam. No muł. Strasznie zamulona miejscówka. Zobaczcie, jak wygląda magnes. O kurczę. Nie wiem, czy coś idzie, idzie. Zobaczcie. Zobaczcie. Jaki fajny. Mój drugi taki. Plęcisław. Wychodzi Plęcisław. Śruba. To jest śruba taka zarościała. Widzę łepek, jest podkładka. No na razie pobawimy się chwilę, zobaczymy. No i zmiana miejscówki. Teraz jestem pod takim mostkiem kolejowym. Z taką rzeczką. Tam dalej jest most drogowy. Było tu łowione, łowił tu kiedyś, parę lat temu flaming, ale łowił z brzegu rzucając liną. No ja ubrałem woderki, wejdę styczką. Przez parę lat może coś nowego wpadło. No i zobaczymy. Może się coś tu będzie działo. A jak już się nic tu nie podzieje, no to kończymy na dziś. Ale na razie zobaczymy. To widzimy się za chwilę. No wszedłem do wody. Tędy sobie wszedłem. Tu mam larseny. No i postawiłem tyczkę i przyssało, ale tak przyssało, jakby jakiś kurczę larsen.
O, taki przyłap, że hej. I zero. No coś tu konkretnego wystaje z wody w ten sposób. Kurczę, trzeba będzie chyba zamoczyć rękę, bo ciągnie się, kurde, na metr. Próbujemy. Ale włożę bez rękawicy na razie, bo świeże nowe rękawice, nie chcę już ich zamoczyć. To jak co, to za chwilę się widzimy. Słuchajcie, udało mi się to ruszyć ręką, ale tu coś wyszło. Patrzcie. Kurczę, nie wiem. Po oczyszczeniu, ale mocno trzyma dosyć. Na brzeg. Oczyścimy, zobaczymy. Ale tutaj mam ten przyłap, który udało mi się ruszyć ręką. Zobaczcie. Taki profil wygięty, pogięty. Ale już się kilogramy zrobiły. Zaraz na dzień dobry. No mega. No to widzimy się przy następnej znajdce. No, druga miejscówka i byłem na magnesie. Mam. No i tutaj te larseny takie przegnite. Ale tutaj na oko, proszę. Ale ile tego robactwa na tym. Czy wy to widzicie? Robactwo do wody. A wkręcik do wiaderka. Taki dziabąk. Takie coś. Ale są przyłapy. Nie mam brechy. Potrzebna byłaby brecha. Bo naprawdę są srogie przyłapy. Normalnie miejscówka coraz bardziej mi się podoba. Po oczyszczeniu zobaczymy. Baza rośnie, a jestem 10 minut. Już chyba czwarty przyłap. Nie da się kopać, jest twarde dno. Śruba mi nie pomoże. Trzeba breszką podkuć. O kurczę, no. Czyli już wiem, że tu wrócę. No, zaczynam się irytować, ale tylko tym, że nie mam tej brechy. Wkładam już rękę, ale i tak dziabągi wychodzą. Tu jest jakiś wkręt, fajnie zaizolowany, ale naprawdę aż mam ochotę jechać do sklepu brechę kupić, nie? Dobra, bawimy się dalej. No zobaczcie, cały czas coś. Patrzcie, co przepływa. No, odpłynęło. O, <laughs> taka sytuacja. No udało mi się jeszcze dwa wkręty ręką podjąć. Był przyłap, czego nie nagrałem. <laughs> Ale jestem mega zadowolony z tej miejscówki. No i podkopane ręką. Kurczę, no takie coś, no. Ale trzyma srogo, czyli pewnie śruba zalepiona.
Trochę będzie czyszczenia, ale damy radę. Po odsunięciu dwóch głazów, co to może być? Ja wiem, co to jest, bo widziałem tutaj. <laughs> Śruba. Wkręcik. No to teraz nawet spust jest, proszę. Mam rewolwer. Kolejny. <laughs> Powiem wam, kopalnia wkrętów. O, nie wiem, 5-6 już mam. Tu mam przyłap. Próbowałem ręką podjąć. Odstawiłem magnes na bok i patrzcie, patrzcie, na żywo. Na żywo, znaczy jest podkładeczka, jest wkręcik. No takie, takie cudo. No baja bongo. <laughs> Ja już jestem mega zadowolony. Ej. <laughs> Tutaj się... Ja cię. No i teraz w tym momencie wchodzi ruda na wagę.
Oby było jak najwięcej ruda na wagę.
<laughs>
Chcę ciebie jak najwięcej ruda na wagę.
Patrzcie, ile miedziuchy.
Jeśli masz odwagę, rośnie mi serce, latają ręce tej ruda na wagę.
Oczyścimy to całe.
Oby było jak najwięcej ruda na wagę.
Zobaczcie, ile miedziuchy mi wpada.
Chcę ciebie jak najwięcej ruda na wagę.
<laughs> No i bodajże wkręcik.
Jeśli masz odwagę, rośnie mi serce.
Wpadła śruba, coś jak od stopki, ale nie jestem pewny, bo tak zakończone, ale może stopeczka w końcu wpadnie. Mała płytka jest, wkrętów jest parę. No jeszcze jakaś płyteczka jakby weszła, no to kurczę. Tu przyłap, ale leciutki. No tu już nie leciutki. Wychodzi. I co? Kolejny wkręcik. A że to wkręcik, że już wiem, że wkręcik, to już wam pokażę. Proszę. Kolejny. No mega. Zobaczcie, przyłap. Jeszcze nie widziałem, nie wiem co, ale takie coś chyciło. Zobaczcie. Na brzeg. Jak myślicie, co to jest? Kurde, muszę to do wody wrzucić, z robactwa oczyścić. I jak po oczyszczeniu wam pokażę, co mi się udało z tego wydobyć.
Po oczyszczeniu taki pręt. Tu jeszcze jest syf, ale to się to wystuka. No mega. Zobacz. Ale musiałem oczyścić z tego robactwa. Stopeczka kompletna. No mega. <laughs> No i co wychodzi? No co wychodzi? Oczyszczę i pokażę. Co wychodzi? Bo ja już wiem, co wychodzi. Wy już też wiecie. No proszę, co wychodzi. <laughs> No. Mega. No nie wiem, rekord miałem 22 wkręty. Ciekawe, ile będzie dzisiaj, no jak myślicie? Uda się <laughs> pobić ten rekord, czy się nie uda? <sighs> Chciałem odsunąć dwa głazy, żeby kotwę wyjąć, ale wyszła. O kurczę, ciepło się robi. Stoję po łydki w wodzie, a słoneczko już ogrzewa. Ale dalej fanty chodzą. Zacząłem połowy pod pierwszym mostkiem. Odsuwam się od niego coraz bardziej i cały czas wychodzi. Co wychodzi? Ja pierniczę. Takie coś. <laughs> Oczyścimy, zobaczymy. Jedzie pociąg, ale fanty dalej wychodzą. Pociąg nie zdążył przejechać, a ja mam kolejne, jakąś szeklę, jakieś coś. No dzieje się. No, pociąg odjechał, 5 metrów za mostem, dalej wychodzą. <laughs> Przeszedłem tutaj 1/3. Stwierdziłem, że zacznę się wracać środkiem, potem zrobię tą stronę i ewentualnie w drugą. No jak wszedłem na środek, tak zobaczcie, co to ciekawego jest. Coś takiego do czegoś. <laughs> Kurczę, no. No petarda. <laughs> Nie wiem już co mówić, bo już <laughs> to, co miałem powiedzieć, powiedziałem. No, patrzcie, no postawiłem ją teraz. <laughs> Oparłem na ziemi, na dnie. No i tutaj, no widzicie. Jest ładna okolica, jak to wyjmę, to będziesz szpecić okolicę i chyba to zostawię. No to jak na żywo, to na żywo. Czy wyjdzie? Wyjdzie. No zobaczcie, kurde. No ja cię kręcę. Taki grubasek, ale szkło jest. Trzeba uważać przy odczepianiu. Ten jaki czyściutki. Nie trzeba było odklejać. Ja ciągle stoję tutaj przy tej oponie. I tak fanty wychodzą. Przed chwilą też wyszedł grubasek, wróciłem na brzeg. Mówię, już nie nagrywam.
Ale tu cały czas coś. O, tu mam przy... No i proszę. Na żywo. A to jest rurka chyba. Tak, rurka. No ładnie, ładnie. Dobra. To widzimy się. No mam nadzieję, że będzie rekord. A jak nie, to i tak jest mega. <laughs> No po pół godziny połowów muszę sobie zrobić przerwę. Ale fanty mi nie pozwalają wrócić. Nie widziałem tego jeszcze, nie wiem co wychodzi. Kamienie się przewracają. Takie coś, taka elka. Dobra, na brzeg i przerwa. I widzimy się. Jak chwilę odpocznę, napoję się. Oła, jeszcze paluszka sobie przygniotłem. Krótka przerwa. Chciałem sobie usiąść. Tu akurat są larseny. Jest gdzie nogę oprzeć. Jestem zadowolony. Nie spodziewałem się. Takie dwa mostki, gdzie naprawdę tędy bardzo mało pociągów przejeżdża. Nie wiem, czy trzy dziennie. Zrobiłem 20% tego, co chciałem sprawdzić i ja mam ze 30 kilo, nie? <laughs> Ale super. Chwilę sobie odpocznę. No i co, bawimy się dalej, nie? Jeszcze młoda godzina, 10:11, więc widzimy się po przerwie <laughs> przy pierwszej znajdce. No i po przerwie jestem już zdyszany. <laughs> Przed chwilą trafiłem na mega przyłapanie, taki przyłap, ale obok Pręcisław. Muszę go odpuścić, kopałem, kopałem rękoma i niestety. Ale ja tu wrócę, ja tu jeszcze wrócę, ale z breszką. Jest następny. No to ciekawe, czy będzie, czy nie będzie ten rekord. Na razie ląduję do bazy, a szukamy dalej, kolejnych. I nie tylko. Troszkę kopania. Musiałem użyć do pomocy pręcika. Wpada kątowniczek. No super. No i czy uda się podjąć? Czy trzeba kopać? Uda się. Uda się. Uda się. A dlaczego? Bo płyta taka stalowa. No pięknie, patrzcie jaka gruba. No mega, to podkładka. No i na brzeg.
No i taki elemencik tym razem. Ha, po podkładce wkręcie. Ach, no petarda. Czyszczonko od razu. Dostałem pod oko. I mamy. Ja już ich wszystkich nie nagrywam, nie? Ja już wam nie pokazuję każdego wkręta, który mi wychodzi. No proszę. To już jest szaleństwo. Gdybym ja był pod jakimś gigantycznym mostem. Tyczka mi się przewróciła. Gdyby tutaj był ruch kolejowy, przejechały dwa pociągi, jak tu w sumie jestem. Ale to były towarowe. Nie wiem, <laughs> jak, co o tym myśleć, ale jest petarda. Ja już jestem zmęczony wyciąganiem wkrętów. Naprawdę. <laughs> Super. W końcu coś innego niż tylko wkręty. <laughs> Kawałek rury. I jest w bazie. Ale dalej wkręty wychodzą. Ha! Takie przyłapanie. Posuwałem trochę kamieni. Coś wychodzi. O kurczę. Aha, dobra. Ja wiem, co wychodzi. Oprócz płóteczki jeszcze robaczki. <laughs> No i zrobiłem sobie drugą przerwę. Wchodzę do wody z powrotem. No. Tak. Pierwsze kombo. I wojak. To już musi być rekord. To już musi być rekord. Jeszcze chwila zabawy i zaraz się zbieram. I zobaczymy, ile udało mi się wyjąć wkrętów. No, nie wiem, może 6 metrów szerokości, 15 długości. No mega. Jeszcze tak nie wyjąłem, nie. Nie <laughs> wyjąłem jeszcze takiego kombosa w taki sposób. No bajka. <laughs> Chyba trzecia już. No mega. Kilkadziesiąt śrub. No złomu mega. No jestem przeszczęśliwy. Na dzisiaj postanowiłem, że został mi ten kawałek, jak te drewniane paliki się zaczynają, ten prostokąt sprawdzić. I jeszcze taka sytuacja. Spróbujemy. Idzie.
Chyba czwarta. Haha. A kurde, dobra. Ojej. Już padam z nóg, ale dokończę. Uff, puściło. Ale to co to jest? No kolejna. Ja cię kręcę. Dopiero przed chwilą tu była jedna. O, dobra. Wyznaczony rejon. Sprawdzony. Jest ostatnia dzisiaj wyłowiona przeze mnie sztuka. Przebieram się, czyszczonko, ważonko. Jestem o godzinę w plecy niż planowałem, ale co zrobisz, jak tak idą połowy. Dobra. No ja już przebrany, znaczy zdjąłem wodery, zaczynam czyścić złom. Na czas wyszedłem z wody. Nie wiem z czego, co, jak, ale coś spuszczają do wody, do rzeki. Nie mam pojęcia, czego to jest rzut, ale zdążyłem połowić przed tym. Nie wiem, czy to kamera oddaje, ale aż zabarwia wodę. Taki rdzawy kolor. Ale mi się udało na szczęście. No i pora kończyć. <laughs> Pierwsze miejsce, no porażka. Muł. Mam chyba jeden wkręcik, młotek. Młotek bardzo mi się przydał dzisiaj i będę go używał. Będzie ze mną jeździł na magnes. Dobry do czyszczenia złomu. Druga miejscówka. Miałem ją w planach sprawdzić, ale nie czułem, że tu będzie tak dobrze. Wiedziałem, że tutaj łowił flaming parę lat temu na magnes rzucany z brzegu na linię, bodajże trzysetką. Mówił, że jakieś pręty mu tu wychodziły. A co mi dzisiaj wyszło? No mam nowy rekord. Ha! Mam nowy rekord, pokażę go wam. To jest mój nowy rekord. 44 sztuki. 44 wkręty. Ha, to jest... I naprawdę zobaczcie. Łowiłem odtąd dotąd. I taki towar. Oprócz tego padło 6 podkładek. Padła miedziucha. Taka miedziucha. Padły dwie blaszki PKP. Dwie stopki, śruba ze stopki. Tutaj trochę grubego. Dwie takie korby. Trochę pręcisławów. No i trochę cienkiego. Wezmę, spakuję wszystko do wiadra, wrzucę to jeszcze na wagę i pokażę wam, ile to waży.
Dotachałem złom w czterech wiadrach. To są same wkręty plus taki odlew. Kąsek nie jest ciężki. O, tu jeszcze miedziucha, to do auta, bo nie będziemy ważyć. Tu jest 6 podkładek, tu jest grubego, cienkiego, tutaj większy gabaryt. Tu jeszcze pręcisław z pierwszej miejscówki, bo był w aucie. No i co? Zabieram się za ważenie. 44 wkręty plus wiadro waży 17 200. Cenę dałem złotóweczkę, to będziemy dodawać. Będziemy wiedzieć, ile mamy łącznie kilogramów, nie trzeba liczyć. No tu mamy ten kąsek, waży 7300. Dodajemy, mamy już 24 kg. Kolejne wiadro z grubym również 21,5. Dodajemy, mamy już 46 kg. Teraz mamy 6 podkładek, 30 kg. Dodajemy 76 kg. No jeszcze mamy co ważyć. Tu najlżejsze wiaderko z cienkim. Mamy 9600. Po dodaniu 85 kg. Zostały nam tylko jeszcze te długie elementy. No tu mamy 7200. Dodajemy 93 kg. Został jeszcze taki pręcisław zbrojeniówka. Trudno będzie mi go na wagę położyć, ale szacuję, że ma 2 kg. 93, zaokrąglam do 95. 95 kg. No tutaj 90. Naprawdę mega, mega petarda. <laughs> Ja jestem tak szczęśliwy, bo nie spodziewałem się takich obfitych połowów. 44 wkręty. Nowy mój rekord. Super. To nic, widzimy się.